Radujcie się, białogłowy, nadjeżdżają rycerze. Mount & Blade Warband to symulator średniowiecznego wojaka. Gra nie wygrałaby co prawda konkursu na Miss Piękności z Wysokiej Wieży, jednak niczym księżniczce Fionie ze Shreka warto jej te niedostatki w urodzie wybaczyć. Warband ma przede wszystkim znakomity model walki wręcz. Siekanie wrogów mieczami czy nadziewanie ich na piki jest proste i fajne zarazem. Szczególnie zachwyca walka konna, gdzie w ciągu sekund rozstrzyga się, kto kogo rozniesie lancą. W takich momentach adrenalina skacze i przekonujemy się, jak niby prosta rozgrywka może uzależniać swą grywalnością. Wrażenia zostają spotęgowane w trybie wieloosobowym, w którym możemy zachowywać się jak obłożony stalą Rambo albo współpracować z innymi graczami. Warband prosi się o lepszą grafikę i ciekawszą historię w kampanii jednoosobowej, jednak wielka grywalność płynąca z wywijania mieczem pozwala zapomnieć o wszelkich niedociągnięciach. Szczególnie podczas potyczek przez internet z radością wspomnimy marzenia, by gromić wrogów jak Zbyszko albo Longinus Podbipięta.